A pamiętasz kiedy, o. Albo kiedy umazałaś się tortem? Ha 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 ha.
Uwaga, krok pierwszy. Zrób na nim jak największe wrażenie i zaatakuj jak najmocniej. Chyba ty.
Nie. To ty usiadłaś mi na talerzu i rozmazałaś sobie krem na spodniach.
Uwaga, krok drugi, nie daj się wkręcić, nawet jeśli gość ma rację. Kto kogo przezywa i tak sam się nazywa.
What the fuck?
Ups, uwaga. Krok trzeci, pamiętaj, aby riposta była dobrze dobrana do sytuacji.
Co się z tobą dzieje? Zawsze byłaś taka pogodna i sympatyczna, a teraz? Czy ty płaczesz?
Tak. Jestem głupia. Jestem do niczego. Zabiję się. Kocham kucyki, a ty? A pamiętasz tą żyrafę, co sika z Skittlesami? Ha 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 ha. Uwaga! I ostatni krok, nie załamuj się psychicznie, kiedy riposta nie wyjdzie, bo w psychiatryku internetu nie ma.